Cześć, tutaj JanChrzan. Dzisiaj nagramy sobie troszeczkę dłuższy odcinek. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że on będzie dłuższy. Mam nadzieję przynajmniej taką i zadaniami na dziś będzie. No jak sobie zagrać dobrze. Jak będę miał dwa bandaże, to ja uratuję tego jelenia, nie martwcie się. Ale na początku muszę rozpalić na poziom maksymalny. No kurde, F już. I muszę na poziom maksymalny. Zadanie na dziś to będzie zrobić no jak najwięcej nocy i tak dalej. Daję sobie na ten challenge 25 minut. 25 minut max będzie mógł trwać odcinek i tyle ile nocy zrobię w te 25 minut, no to po prostu tyle będę miał. No i zacznijmy od tego, że mamy całkiem dużo tych wilków. No i każdemu sobie po trochę obrażeń zadajmy. Temu to nawet, o, podwójne to. Tylko żeby tak jak niedźwiedzie na siebie nie wskakiwały, bo ja wiem, że te wilki tak lubią robić. Tym bardziej te pierwsze. Przeładowywanie. No dobra. Ja wiem, że to się zaraz przeładuje. I ja wiem, że już mogę strzelać. Kurde, tylko że ten wilk głupi jest tak trochę nie po mojej myśli. Jak ja teraz bym tam zeskoczył, to ja bym prawdopodobnie już poszedł dead. O, dobra. I te dwa chyba... Kurde, mają dużo obrażeń, tak mi się wydaje. Kurde, no właśnie. Jak ja teraz dednę, to to będzie najgłupsza rzecz na świecie. Bo dednąć w pierwszym dniu to jest jeszcze gorsze niż głupie. To się kwalifikuje do bardzo głupie. A nawet niezmiernie głupie. Gdzie te głupie wilki są? Dobra, tylko najpierw, żeby że nic mnie nie goniło, bo jak coś mnie dotknie, to ja już dednę. Dobra, mamy pierwszy scrap. I zadanie na dziś to będzie właśnie znaleźć dużo scrapu, rozpalić, no najpierw na poziom drugi trzeba ten crafting zrobić. W ogóle to chyba zaraz będzie ranek i będę potrzebował, dobra, jedna śrubka i druga śrubka. Tego nie będziemy otwierać, bo... Dobra, i jeszcze kwiaty, kwiat, kwiat, kwiat. Potrzebujemy od wróżki. Wiecie czego? Potrzebujemy Bo mam zadanie za 5 diamentów znaleźć 20 kwiatów i coś tam kupić u wróżki. Dobra, skrap, kwiatek, bierzemy. W ogóle najtrudniej to jest znaleźć wróżkę, bo kwiatki to idą, ale wróżkę jest trudniej znaleźć, ale też nie jakoś bardzo. Nie, niech mnie nic nie dotyka, proszę. Dziękuję. Ognisko jest prawie wypalone, okej, to niech się nie wypala. Nie, jakby jest wypalone, to niech się nie wypala. To jest moja logika. Jest wypalone? Niech się nie wypala. To przecież to... Tylko zanim to coś chce się wypalić, to ja muszę koniecznie... Raz, dwa, trzy. I szybko. Proszę, żeby ranek się nie robił. No kurde, robi się ranek. A ja muszę, jak pewnie większość się domyśla, muszę stworzyć już swoim pierwszy mnożnik, który o dziwo nie będzie z tego najsłabszego łóżka. Ognisko jest prawie wypalone. Ok. Jakby ok. Plan zwykłego łóżka szybko. Dzień drugi, proszę. Proszę, mnożnik razy 2. Jest! Aha, dobra, czyli to po prostu trzeba. Tam już, ja już widzę cmentarz. Ja wiem, że to ognisko się zaraz wypali, ale ognisko w sumie potrzebne jest tylko wtedy, więc ja sobie będę miał tutaj... No nie wiem w sumie, co ja chcę powiedzieć, ale coś tam chcę powiedzieć. Dobra, słaba skrzynka, nawet bardzo. Dobra, najsłabsza. Ogień się ugasił, super. Ja się bardzo z tego powodu cieszę. Więc... O, rewolwer. Rewolwer mi niepotrzebny, ale amunicja już bardziej. Dobra. I to. Teraz ja tam... O ile nie mam zwidów, to tutaj jest wieża. Chyba jeszcze jestem za młody na zwidy, więc raczej nie mam. No tak, bo wchodzę, no to na pewno nie. W ogóle mam taki nowy łańcuch YouTube'a, więc potem też można mnie oryginalnego rozpoznać. No i proszę. Otwieramy skrzynkę. Mój rekord to jest 113 dni. Ja wiem, że jestem mega słaby. No kurde, czemu mi cały czas rewolwer dropie? Ja wiem, że większość by się z tego ucieszyła, ale jak ja mam scavengera... A w ogóle mam 83 diaksy, więc... Dobra, trudno, ta śrubka niech sobie pójdzie, papa. Więc jak mam 83 diaksy, zaraz będę miał 88, bo zrobię to zadanie. To takie, żeby kupić pudełko z nasionami u wróżki. Ja wiem, że ja jestem głodny i zaraz już nie będę. O, widzicie, nie będę. Nie jestem już.
A nie, znowu jestem. A, już nie jestem. Ja sobie zaraz coś tam zrobię. Śrubka, nie. Dobra, może tutaj będzie amunicja. Śrubka, no to... Bo jeżeli noc się zbliża, a wydaje mi się, że już w tą noc jeleń będzie atakował. Dobrze. Dobrze myślałam. Więc teraz trzeba, jak będzie noc, to po prostu dołożyć. A dobra, niech już się dołoży. A my sobie po prostu, no jeszcze tu. A. I ja wiem, że jestem głodny i zaraz mi będzie, że jesteś głodny. Więc ja sobie muszę upolować królika i nie mogę. Bo jeżeli ja teraz dednę, to to będzie najgłupsza rzecz, jaką ja w tym tygodniu zrobię. Jesteś głodny? No nie. Nie jestem, nie jestem. Błagam was, proszę. No nie, no jeszcze jeden jest już, no, że tak powiem, głodny jest. No nie, ja muszę się całe najeść. Dobra. W ogóle to chyba ja nie mam mapy. Bo ja sobie muszę tą wróżkę odsłonić. To ja sobie szybko coś tam zetnę. Najgorsze dla mnie z tą klasą, najgorsze coś z tej najsłabszej skrzynki to jest rewolwer, dlatego że potem już mamy diaksa, potem możemy diaksy dropnąć, ale tak to, no słabo. Ja jestem głodny, ja wiem, wy mi to cały czas piszecie. I wy nie wiecie, jakie to jest wkurzające. Ale no, nie oszukujmy się, z klasą Scavengera to raczej ten rewolwer ze skrzynki mi mało potrzebny. Raczej tylko amunicja z tego. No więc w sumie muszę jakiegoś wilka znaleźć. Mam nadzieję, że w nocy się... Dobra, na razie to trzeba jakiegoś królika upolować. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja wiem o tym, że ten królik będzie skakał i że ja nie umiem łapać królików. Ja o tym doskonale, nie wiem czy wiecie, ale ja o tym wiem. Że ja nie umiem królików łapać, to ja to wiem. Ognisko jest prawie wypalone. No super, za chwilę jest i tak dzień. Więc no, nawet już. Więc mi to ognisko jedynie będzie potrzebne do tego, żeby na poziom trzeci je ulepszyć, ale w sumie to do nic więcej. Dobra, wróżkę mamy. S. No dobra, no to my tam pójdziemy. Tylko po to, żeby wykonać moje zadanie.
I ja przypominam... A, dobra, ją trzeba odblokować. No i to ja jestem jednak głupi. No to ścinamy drewno. No ale tutaj jest drugi ten. Tylko błagam, żeby mnie nic nie goniło. Proszę, grzecznie proszę. Dobra, nic nie ma ciekawego. Ognisko jest prawie wywalone. No właśnie walczę o to, żeby nie było. Więc ja szukam węgli i kanistrów. O, tam prawdopodobnie będzie węgiel. Jestem głodny. Czemu wy mi to cały czas piszecie? Do jasnej, ciasnej. Ja sobie zjem, ja już nie będę głodny. Nie? Chyba się je, żeby nie być głodnym. No i super. Mało dropnąłeś, ale coś tam dropnąłeś. O, no super, jakie ja mam HP. No. Teraz mnie coś dotknie, to ja autentycznie dednę. Więc za kreatywność naprawdę brawo. Za to, że wszedłeś na wieżę, no brawo, bo po prostu ogień cię ugasił. No, no super. No nie. No nie. To ja będę musiał tą noc przeżyję albo tu, albo jak znajdę węgiel, to tam, ale znalazłem. No to jednak tam przeżyję. Tylko błagam was, żebym ja już to zadanie zrobił. Ja muszę. Muszę po prostu to zrobić. No, ile? 52. To ja potrzebuję jeszcze drugiego. Albo po prostu sobie ze 3 drzewa zetnę. Nie wiem, ile drzewa dają, ale mam nadzieję, że całkiem sporo. Bo mi się wydaje, że 10, 9, no to jak na drugi poziom, bo ja sobie muszę drugi poziom zrobić. Ale fajna jest ta maszyna z, o matko, z tymi zadaniami, z daily questami, dlatego że tam można darmowe w sumie <laughs> diamenty. Tutaj tak mało pracy w to trzeba włożyć. Wystarczy włożyć wróżkę, którą kiedyś mi się ją udało. Wystarczyło tam w sumie znaleźć wróżkę i co się więcej robiło? Nic się więcej nie robiło. Ja nie wiem... A no tak, jeszcze trzeba było 20 kwiatków pozbierać. To dla mnie to było tak trudne, jak wejście na, wiecie, jak wejście na schody w bloku. No, to to było tak trudne dla mnie. Przecież to było tak trudne, tak łatwe, że ja po prostu nie wiem. Tego jelenia, ja ciebie nie będę uleczał, kolego. Nie wiem, czy można to zjeść, bo jak tak, to ja bym chętnie zjadł. O, złamany róg jeleniowy, ja to sobie wezmę. F, no przecież klikam F, aha, chyba się nie da. No to trudno. Dobra, ładujemy. O, i tak, no i idźcie za mną te świetliki głupie. O, dzięki.
Mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś węgiel czy inny. Nie. No dobra, no to ja sobie tylko kwiatki pozbieram i poszukam wróżki. Znaczy znajdę na mapie w sumie. Dobra, kwiatek, tylko żeby mnie tam żadny jeleń nie gonił, na szczęście nie goni. Bo ja słyszałem mit, że w pierwsze 3 noce, znaczy czy mit? Mi się wydaje, że mit, dlatego że mnie już jeleń próbował udziabać w drugą noc. Ale słyszałem, że no jeleń... Kurde, no właśnie. Ale to jest wilk chyba akurat. No kurczę, czemu mi to za HP zadaje? A bo ten wilk cały czas za mną szedł, no super. Przy ognisku chyba się szybciej HP regeneruje. No faktycznie szybko. No dobra. Ale czy przy samym ognisku to nie wiem, bo ja bym się też spalić. Wolał, nie? Nie. Nie, nie jestem głodny. Okej. To mi się całkiem okej prezentuje, dlatego że ja sobie udziabię na przykład króliki. O, cześć, cześć. Ja wiem, że mój mnożnik to będzie tragedia. Aha, dobra, coś złego dzisiaj, no po prostu super. Dobra, ja sobie tego wilka udziabię. Proszę, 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 proszę. Kurde, ja wiem. Dobra, ja jedno coś muszę sobie zaraz zjeść, tylko ja muszę... Jesteś głodny. No nie, no nie. Ja wiem, no, no nie. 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 Dobra, zagraj. Z nowej, z tym samym zestawem. No trudno. No trudno. Jeszcze raz, nie udało się. Tym razem. Dobra, moim zadaniem będzie najpierw ulepszyć na poziom 3. I teraz już tylko zrobimy daily questa. No, nie udało mi się. I ja spróbuję teraz wrzucać jak najczęściej tylko filmy. Dlatego, że tak chcę. I ja bardzo, bardzo, to jest konieczne, ja bym potrzebował, żeby były tutaj na tym kanale suby. I dzisiaj tylko zrobimy chyba sobie daily questa.
Ja mam nadzieję, że ten węgiel mi wystarczy do rozpalenia kolejnego poziomu. Bo potem... Kurczę, no nie, no nie wystarczy. No trudno. To ja sobie zetnę jedno drzewo i już starczy. Więc tak, 6 dni mi się udało przeżyć. To wyjątkowa jest sytuacja, że tak mi się udało. Ale no ja nie robiłem tych wszystkich skrapów, nie? Ja tak z tego nic nie robiłem. Więc ja uważam siebie za totalnego nuba. Dobra. I teraz 20 kwiatków. O, tam jest farma, tam sobie też jeszcze zaraz pójdziemy. Nara, panie wilczku. Dziękuję. O matko, tam są kultyści, to my tam nie pójdziemy, mam nadzieję. W tej skale jeszcze coś pewnie jest. No nie, nie goń mnie. O, to dobrze, że mnie nie gonisz. Dziękuję, że cię posłuchałeś. Challenge uważam za nieudany, więc dzisiaj tylko pokazuję, jak łatwo zrobić daily questa, jak wam się wylosuje to, co mi. Czyli najłatwiejsze, co może być. Znalezienie wróżki. Nie zrobiłem mapy, to zaraz ją będę miał już. F, F, F. Ja już to wcześniej zauważyłem, ale 17, 18. W pierwszy to jest... Ja to tak szybko tego daily questa zrobię. Możliwe, że ja to jeszcze w pierwszy dzień zrobię. Bo ja tylko potrzebuję w sumie tylko potrzebuję mapy. I potem wyjść z tej gry. Znaczy, trochę nam się może uda przeżyć drugi dzień. Mapa, mapa. Dziękuję. No nie, no to w jeden dzień może nie, może w drugi. Dobra, czy ja odblokowałem wróżkę? Tak, odblokowałem. A nie, to się jej nie odblokowuje, tylko ona po prostu tak sobie jest. Więc ja idę do zdobycia 5 diaksów. To się opłaca. Reklama Lidla. Matko, ile tutaj jest kwiatów? To ja sobie od razu chili może posadzę. A nie, bo chili jest drogie. No ale jak tutaj do pani wejść? No ej, cześć. Cześć. Halo. No wchodź.
Ech. Może tylko w dzień ona jest otwarta, a? No dobra, no to co my tutaj poczekamy. Przy okazji te kwiatki pozbieramy. No ej, pani wróżko, gdzie ty jesteś? A przy okazji sobie na grzyba wejdę. Jeszcze nigdy na grzybie nie byłem. Na muchomorze czerwonym. W kropki. No ruchy, ruchy. A ja przy okazji bym sobie coś zjadł może. Tylko nie wiem, gdzie jest jedzenie jeszcze, bo muszę je znaleźć. Okej, już zjadłem. O, cześć. No tak jak myślałem, jesteś otwarta. Wyświetl sklep. No cześć. Co? Jaka animacja? Dobra, no dziękuję bardzo. Kończymy na dzisiaj odcinek. Nara. Tylko poczekajcie, zbawię dwa wilki i to będzie super zakończenie. Cześć. Ten. Cześć. Nara, wilki, nie gońcie mnie. Nie gonicie mnie. Jej, jak dobrze. Pa.